Cześć, witajcie na kanale Salar Fly Fishing. Temat wędek i kołowrotków do zestawów dwuręcznych coraz częściej pojawia się na naszym kanale, bo coraz większe jest Wasze zainteresowanie takim sprzętem, wędkami dwuręcznymi, wędkami spejowymi. Jest na to moda, ale coraz częściej łowicie nie tylko trocie, łososie na te zestawy, ale coraz więcej wędkarzy z wędkami dwuręcznymi wybiera się na pstrągi, klenie, bolenie. Oczywiście można również łowić na dwuręczne wędki głowacice, można zapolować na szczupaki. Tych zastosowań jest naprawdę, naprawdę sporo. Zasięg, jaki mamy z wędkami dwuręcznymi, pozwala nam łowić na dużych nizinnych rzekach, czy nawet wygodnie łowić czasem w morzu, jeśli potrzebujemy naprawdę dużego dystansu. I dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o kołowrotku, o nowej serii kołowrotków firmy Sage. Jest to kołowrotek Spey 2. Kołowrotek ten, no to powiem Wam, konstrukcja już bardzo zaawansowana. Mamy w komplecie neoprenowy pokrowiec. Natomiast sam kołowrotek produkowany jest aktualnie przez firmę Sage w trzech rozmiarach, które od takich lekkich zestawów dwuręcznych czy switchowych jest model dedykowany do wędek w klasie 5-7, przez średni rozmiar, który będzie idealny do linek 6 do 8, po największy, to jest ten model, który dziś Wam prezentuję, to jest model do linek w klasie 8-10, czyli do najmocniejszych takich zestawów dwuręcznych wędek 13 stóp 6 cali, 14 stóp, 15 stóp, to ten rozmiar będzie idealny, to jest największy w tej rodzinie. I rodzina ta występuje w trzech kolorach. Jest to kolor black, czyli taki klasyczny sage'owski czarny, kolor granit, to jest taki szary metalik, no i kolor chyba najładniejszy to jest kolor brąz, czyli takie, no, nawet nie wiem jak go określić, ale to taki matowy, brązowy metalik, o tak bym go nazwał. Z ładnymi oczywiście elementami typu czarna korbka, srebrny uchwyt, srebrna stopka, srebrne również jest pokrętło hamulca. Kołowrotki, tak jak wspomniałem, trzy rozmiary i trzy kolory. Wszystkie wyposażone są w pełną ramę. W związku z powyższym, jeśli posługujemy się cienkim runningiem typu slick shooter, który czasem potrafi zeskoczyć ze szpuli, gdzieś tam próbuje się wcisnąć pod szpulę, no to tutaj ta pełna rama w zupełności ten problem eliminuje. Jak widzicie, rama jest bardzo mocno wentylowana, ale to jest nic. Zobaczcie, jak nawiercona jest szpula, zarówno po stronie wewnętrznej, po stronie zewnętrznej, jak i w środku. Tutaj mamy pełną wentylację, co po pierwsze zmniejsza wagę, a po drugie pozwala, żeby running, backing i głowica szybko nam wyschły po łowieniu. Kołowrotki bardzo precyzyjnie wykonane, posiadają hamulec z grafitowymi podkładkami. Hamulec jest szczelnie zabudowany, natomiast tu na pokrętle mamy wyskalowane, praktycznie możemy wykonać jeden pełny obrót i wyskalowany ten hamulec jest od 1 do 20 z takimi ustawieniami również co klik to jest między tymi cyferkami. Mamy tu od 1 do 20 cyfry, ale jeszcze mamy kropeczki pomiędzy nimi, więc możemy bardzo precyzyjnie to sobie wszystko wyregulować, poustawiać. Klik tego hamulca bardzo przyjemny, cichy. Słychać go oczywiście zarówno przy zwijaniu do przodu, jak i przy odwijaniu na hamulcu, natomiast jest bardzo przyjemny. Sama stopka kołowrotka jest zaokrąglona, także gdybyśmy się posługiwali długim przyponem, co czasem ma miejsce przy zestawach łososiowych, również przy łowieniu boleni, kiedy ten przypon robimy bardzo długi, żeby muchę odsunąć od linki, wtedy możemy za stopką kołowrotka przypon zawinąć, zapiąć muchę za przelotkę, za stopkę przelotki. Bardzo gustownie ten kołowrotek wygląda. Jeśli chodzi o te rozmiary, to posłuchajcie, najmniejszy, ten w rozmiarze 5,7 waży 268 gramów. Dedykowany jest do linek takich, no skagit można nawinąć 550 grainów z 100 nawet yardami rozbiegówki i jeszcze zmieści nam się 150 yardów 20-funtowego podkładu. Rozmiar 6,8 chyba najbardziej popularny, bo teraz bardzo dużo sprzedajemy wędek właśnie w klasach 6, 7, 8, więc ten średni rozmiar będzie idealny. On jest dedykowany do linek aż do skagitowej głowicy 600 grainowej. No i tam oczywiście Podobnie 100 yardów rozbiegówki i dołożymy jeszcze 200 yardów backingu 45-funtowego, czyli już grubszy backing możemy śmiało zmieścić. 200 yardów w zupełności nam wystarczy na takie ryby. A ten największy, który właśnie tutaj prezentuję, w rozmiarze 8-10, 320 gramów wagi, 720 grainów, skagitowa głowica i aż 300 yardów backingu, 45 funtów. Jeśli chodzi o wymiary, 10 cm średnicy ma ten najmniejszy, 10,6 ten średni, a ten największy to chyba jest 11 cm, już sam nawet nie pamiętam. Ładny kołowrotek, precyzyjnie wykonany i tak jak widzieliście, ten hamulec w środku jest szczelnie tutaj zabudowany. Jeśli byśmy chcieli obrócić kierunek działania hamulca, to tu przy pomocy monety lub śrubokrętu trzeba odkręcić tą nakładkę, wyjąć łożysko, obrócić je o 180 stopni, wtedy zmieniamy kierunek biegu tego hamulca. Kołowrotek wykonany jest z lotniczego aluminium 6061, lekki, precyzyjny, no i piękny, łączy taką klasykę kołowrotka muchowego z nowoczesnością, z precyzyjnym, pewnym hamulcem, z szeroką ramą, z szeroką szpulą, z pełną ramą. No, powiem Wam szczerze, wygląda ten kołowrotek bajkowo i myślę, że będzie świetnie służył. W komplecie mamy neoprenowy pokrowiec. Na tyle tutaj jest też ta szeroka, zobaczcie, jaka szeroka jest ten rzep, że możemy go zapiąć również na wędce, czyli możemy kołowrotek zabezpieczyć na samej wędce, ale możemy też wsadzić sam kołowrotek bez wędki, kiedy chcemy go schować do torby i zapiąć. Także jest to mądrze, uniwersalnie zrobione. Oczywiście w komplecie jeszcze dostaniemy naklejkę Sage'a. A jeśli ktoś z Was zdecyduje się dzisiaj na kołowrotek Sage Spey 2, mamy 15% rabatu dla pierwszej osoby, która wybierze taki kołowrotek w dowolnym rozmiarze, w dowolnym kolorze. Zapraszam do subskrypcji kanału Salar. Pozdrawiam Was serdecznie.